Dusił rywala i nie wyleciał z boiska. Zaskakująca decyzja arbitra w meczu Arsenalu. Słaba statystyka Mattiego Casha. Manchester City lepszy w hicie pierwszej kolejki od Chelsea. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Robert Lewandowski z dwoma golami na start tego sezonu. Bandycki faul piłkarza Realu Madryt. Mason Greenwood pokazuje, co straciły Czerwone Diabły. Wpadka AC Milanu i Interu. Piotr Zieliński nie zagrał nawet minuty. Bayer Leverkusen znów wyrównał w ostatnich minutach meczu i zdobył Superpuchar Niemiec. Cristiano Ronaldo nie wyszedł nawet na ceremonię medalową, a legendarnego polskiego trenera Franciszka Smudy z nami już nie ma. Odszedł w wieku 76 lat. Najlepsze europejskie ligi już powróciły. Dajcie znać na dole w komentarzu, który mecz w ten weekend oglądaliście wy. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Nie żyje Franciszek Smuda. Legendarny polski trener odszedł w wieku 76 lat. Pożegnało go wiele znanych osób, w tym Robert Lewandowski, Kuba Błaszczykowski czy prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza. Franciszek Smuda w swojej karierze prowadził takie kluby jak Stal Mielec, Widzew Łódź, Wisłę Kraków, Lech Poznań, Zagłębie Lubin, Górnik Łęczna czy też Wieczystą. Natomiast w latach 2009-2012 był selekcjonerem reprezentacji Polski. Rodzinie, najbliższym i znajomym pana trenera składamy najszczersze wyrazy współczucia. Robert Lewandowski znakomicie rozpoczął tegoroczne ligowe zmagania. W meczu otwarcia zmierzyli się na wyjeździe z Walencją i wygrali 2-1. Obie bramki zdobył polski napastnik, a pokonać musiał Mamardaszwiliego, który był rewelacją tegorocznego Euro. Lewy drugiego gola zdobył z karnego i mogę śmiało powiedzieć, że tak pewnej jedenastki w jego wykonaniu nie widziałem dawno. Silne uderzenie niemal w okienko bramki. Nie było wyczekiwania czy hamowania przed oddaniem uderzenia. Oby tak pewnych karnych było w jego wykonaniu więcej. W każdym razie to nie FC Barcelona pierwsza wyszła na prowadzenie, a rywale i do tego byli bardzo blisko, aby wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Jednak wtedy interwencją na linii bramkowej boiska popisał się Cubarsi. Niespodziewanie Real Madryt w pierwszym meczu dał się zaskoczyć. Zaledwie zremisowali z Majorką po 1, pomimo tego, że na boisku pojawiły się największe gwiazdy.
Dla królewskich bardzo ładną bramkę zdobył Rodrigo, natomiast po zmianie stron Muriqi dał wyrównanie. Pod koniec tego meczu Mendy nie wytrzymał ciśnienia i bandycko sfaulował rywala, za co wyleciał z boiska. Dobrze dla Realu, że stało się to dopiero w 97 minucie, gdyż rywale nie mieli czasu, aby wykorzystać grę w przewadze jednego piłkarza. Pierwszy mecz tego sezonu Premier League odbył się na Old Trafford, a gospodarze 1-0 wygrali z Fulham. Jedynego gola zdobył Zirkzee, dla którego był to debiut. Pokonał bramkarza w minucie 87, a na boisku pojawił się dopiero w 61. Słowa uznania należą się także temu panu, Toleno, bramkarz gości, który ratował kilkukrotnie swoją drużynę, zatrzymując m.in. kilka stuprocentowych sytuacji Bruno Fernandesza. Trzy ligowe punkty do ligowego dorobku dopisała sobie Aston Villa po wygranej 2-1 z West Hamem United. Matty Cash zagrał od samego początku, a w minucie 37 sprokurował jedenastkę. Nie było to jednak takie oczywiste przewinienie, ponieważ pierw trafił w piłkę, ale dopiero potem zahaczył o nogę rywala. Jednak nawet analiza VAR nie zmieniła decyzji arbitra. Co więcej, jak podaje BBC, od 2020 roku Matty Cash sprokurował aż 6 rzutów karnych, co jest najgorszym wynikiem w całej lidze. Problemem ze zdobyciem kompletu punktów nie miał Arsenal, który pewnie 2-0 pokonał Wolverhampton. W pierwszej połowie trafił Havertz, a po zmianie stron Saka. Sędzią tego meczu był Jared Gillett, który zdecydowanie się nie popisał. A to z tego powodu, że Kolumbijczyk Mosquera nie powinien dokończyć swojego debiutu. Najpierw powalił Havertza na ziemię, a następnie przez kilka sekund dusił go na murawie. Arbiter jednak na to w ogóle nie zareagował. Potem jeszcze w dość dziwnym miejscu chwycił Gabriela Jesusa i także próbował go powalić na murawę. Fakt, że ten mecz dokończył bez ani jednego żółtego kartonika, to jakieś kuriozum. Największym hitem pierwszej kolejki Premier League zdecydowanie było spotkanie pomiędzy Chelsea a Manchesterem City. Ono zakończyło się wygraną gości 2-0 po trafieniu Erlinga Haalanda w minucie 18 i Mateo Kovacicia w 84. Pep Guardiola wygraną w tym meczu zadedykował Oscarowi Bobb, czyli młodemu, utalentowanemu podopiecznemu, który podczas jednego z treningów doznał złamania nogi. Hiszpan w rozmowie z Viaplay dodał, że najpewniej będzie musiał pauzować aż do stycznia. Co więcej, to przed tym meczem doszło do takiego niewielkiego skandalu z udziałem Raheema Sterlinga. On nie znalazł się bowiem nawet w kadrze meczowej, co skłoniło jego przedstawicieli do przesłania oświadczenia, które to zostało opublikowane na łamach Daily Mail. Możemy tam przeczytać: Raheem Sterling ma kontrakt z Chelsea na kolejne 3 lata. Wrócił do Anglii 2 tygodnie wcześniej, aby przepracować indywidualne treningi i miał udany okres przygotowawczy pod okiem nowego trenera, z którym nawiązał dobrą współpracę.
Oczekiwaliśmy, że Rahim będzie brał udział w najbliższym meczu w jakimś zakresie. Jako obóz zawsze prowadziliśmy pozytywny dialog i otrzymywaliśmy zapewnienie od Chelsea w związku z przyszłością Rahima w klubie, więc czekamy na wyjaśnienie sytuacji. A co wy uważacie na ten temat? Dajcie znać na dole w komentarzu. Mason Greenwood, który na zasadach transferu definitywnego opuścił Manchester United, idealnie odnajduje się w Olympique Marsylii. Młody napastnik rozpoczął rywalizację z Brest od pierwszej minuty i już po 3 minutach zaliczył swojego pierwszego gola w oficjalnym meczu, a po pół godziny dorzucił drugie trafienie z rzutu karnego. Jestem przekonany, że Czerwone Diabły będą żałować, że pozwoliły odejść takiemu piłkarzowi. W innym meczu francuskiej ligi pomiędzy Reims a Lille w minucie 11 doszło do przerwy, która potrwała aż 23 minuty. Powodem było zderzenie Angela Gomeza, czyli zawodnika Lille, z rywalem, który go znokautował do tego stopnia, że były piłkarz Manchester United stracił przytomność. Kibice obu drużyn dopingowali go, bili mu brawo, ale on nie był w stanie powrócić do rywalizacji. Prosto z murawy został przewieziony do szpitala, a Lille podało w komunikacie, że jeszcze na murawie odzyskał świadomość, a co do tego meczu to ostatecznie goście wygrali 2-0. A w meczu z Auxerre, czyli tegorocznym beniaminkiem Ligę, Marcin Bułka popełnił błąd, który zaważył na wygranej. Polak nie wyszedł w porę z bramki, przez co rywal dopadł do piłki i go przelobował. Ostatecznie Nicea na wyjeździe przegrała 2-1 i ten sezon rozpoczynają od porażki. Zakup Alvaro Moraty przez AC Milan powoli zaczyna się spłacać. W pierwszym meczu Serie A na San Siro przyjechało Torino, które w 62 minucie wyszło na dwubramkowe prowadzenie. Meczu jednak nie wygrali, ponieważ gospodarze w 6 minut odrobili dwubramkową stratę i doprowadzili do wyrównania. W 89 minucie na listę strzelców wpisał się Alvaro Morata, a w piątej doliczonej Okafor dał 1 punktów na start tego sezonu. Wpadkę w pierwszym ligowym meczu zaliczyli także lokalni rywale AC Milanu, czyli Inter. Zremisowali po 2 z Genoą, a wygraną stracili w piątej minucie doliczonego czasu gry. Niestety w tym meczu udziału nie mógł wziąć Piotr Zieliński, który w jednym z meczów przygotowawczych doznał urazu mięśniowego. Przegrał walkę z czasem na pierwsze spotkanie, ale bardzo prawdopodobne, że będzie dostępny na drugi pojedynek już przed własną publicznością. Na San Siro 24 marca przyjedzie Lecce, dla którego występuje Filip Marchwiński czy też Marcin Listkowski. Choć z tym drugim to tak nie do końca wiadomo, ponieważ jak podaje dziennik sport.pl, to na dniach może trafić do Jagiellonii Białystok na zasadach transferu definitywnego. Tego sezonu na pewno dobrze nie rozpoczęło Napoli. Zmienili trenera. W tym momencie prowadzi ich Antonio Conte, a oni w meczu otwarcia dostali łomot i to od Hellas Verony 3-0. No nie ma co o tym meczu za dużo mówić, wystarczy przytoczyć słowa trenera wypowiedziane po meczu. Cóż mogę powiedzieć? Muszę przeprosić kibiców, jestem trenerem, biorę na siebie odpowiedzialność. Występ w drugiej połowie jest nie do przyjęcia, jednak z czegoś on wynika, ale będziemy dużo pracować.
Bayer Leverkusen zdobył Superpuchar Niemiec pomimo niemałych przeciwności losu. Już od minuty 37 musieli radzić sobie w 10, ponieważ po brutalnym faulu z boiska wyleciał Martin Terrier. Jeszcze w minucie 87 VfB Stuttgart prowadziło 2-1, ale pomimo gry w osłabieniu to Patrick Schick na 2 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry dał wyrównanie, czym doprowadził do serii jedenastek, ponieważ dogrywka nie była przewidziana. Aptekarze wykonywali je bezbłędnie, no i to oni sięgnęli po Superpuchar Niemiec. Cristiano Ronaldo po raz kolejny przegrywa z Al Hilal. Jego Al Nassr zmierzyło się w Superpucharze Arabii Saudyjskiej właśnie z Al Hilal i przegrało 4-1. Spotkanie jednak źle się nie rozpoczęło, ponieważ po pierwszej połowie Al Nassr prowadziło właśnie po trafieniu Cristiano Ronaldo w minucie 44. Jednak w drugiej części meczu rywale ich zdominowali i tylko oni trafiali do siatki. Portugalczyk nie wytrzymał po zakończeniu tego meczu, od razu udał się do szatni i nie pojawił się nawet na ceremonii odebrania medalu. To kolejny raz, który udowadnia to, co tak naprawdę wiemy od dawna. Jego ambicja po prostu nie pozwala mu przegrywać i zapewne tej sztuki już nigdy się nie nauczy. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League jest zaplanowane spotkanie pomiędzy Leicester a Tottenhamem. W hiszpańskiej La Lidze Real Valladolid kontra Espanyol, natomiast Villarreal zagra z Atletico Madryt. We włoskiej Serie A Lecce kontra Atalanta, natomiast Juventus podejmie Como. W polskiej Ekstraklasie Stal Mielec, Piast Gliwice, a w pierwszej lidze Wisła Kraków kontra Arka Gdynia. Na dzisiaj to koniec, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedziałeś, czy też dowiedziałaś się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie oraz jeżeli zdecydujecie się na zasubskrybowanie naszego kanału. Dzięki temu nie ominie Was to, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Zachęcam oczywiście do obejrzenia tego poprzedniego filmu, który w tym momencie pojawił Wam się na ekranie. Miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!